Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Ja jestem NoName, to nie jest moja świątynia gracza, to jest świątynia gracza Rogera, czyli planetaprezent.pl, gdzie Was serdecznie zapraszam i oczywiście korzystajcie z kodów rabatowych.
Dzień dobry.
Witam Was w kolejnym materiale, w którym otworzymy tą figurkę, która była moim marzeniem, ale wtedy nie udało się jej zakupić, chyba marzeniem pozostanie. A ta figurka to
To jest Ezio z Assassin's Creed Revelations klęczący przed Altairem.
jest ona zajebista, jest to takie piękne dopełnienie tej całej serii Assassin's Creed i ogólnie no, prezentuje się bardzo ładnie, więc postanowiłem ją wybrać tutaj do prezentacji. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego materiału, w którym macie figurkę Wiedźmina, to Was serdecznie zapraszam. Też jest nagrane w podobnym stylu, mam nadzieję, że Wam się spodoba. I dajcie mi znać, co byście chcieli zobaczyć tutaj z oferty Planeta Prezent, z tych takich większych figurek, które są dostępne tam na półce. Później Wam wrzucę zdjęcie, żebyśmy je tutaj razem otworzyli. Coś jeszcze chcesz tutaj dodać do tego?
No ja liczę na to, że rozpakujemy wszystko, bo ja sam chcę pooglądać z bliska na żywo część tych rzeczy.
No właśnie, tak więc razem tu we trójkę z moją księżniczką zobaczymy sobie wszystkie tutaj figurki. A więc zabieramy się za unboxing. No i mamy, słuchajcie, nasz gigantyczny karton. Tak samo jak w przypadku poprzednika, karton za dużo nam też nie mówi. Więc od razu przechodzimy sobie, słuchajcie, do środka. Zobaczmy, jak to wszystko jest tutaj popakowane.
O, tu mamy końcowo.
I w tym przypadku, zgadza się, mamy już certyfikat autentyczności wraz z numerem początkowym, czyli 241 i końcowy 1250 egzemplarzy. To jest na Europę czy świat?
To jest globalnie.
Globalnie, tak więc tym bardziej się ręce będą trzęsły, więc to sobie odkładamy.
No to jest zgodnie z moim stanem wiedzy ostatnia sztuka, przynajmniej w Polsce. A jestem ciekaw, czy nie w Europie, na świecie, taka w wolnej sprzedaży, nie?
Oho. Więc jeżeli ktoś ma to w planach, no to jak usłyszeliście, ostatnia sztuka, to bierzcie, póki jest. Chyba że nie kupicie, ja to kupię za 2 lata. W tej figurce już mam troszkę mniej elementów do składania, co mnie bardzo cieszy, tak więc złożymy ją i zobaczymy, jak się w pełni prezentuje. Powiem Wam szczerze, nie wiem, co mam powiedzieć, bo wygląda to obłędnie. No, a tu nie trzeba dużo mówić, wystarczy po prostu na to patrzeć i się tym widokiem rozkoszować, prawda?
No zdecydowanie. Zwłaszcza, że figurki Assassin's Creed to zazwyczaj nam się wszystkim kojarzą z tymi, które były w edycjach kolekcjonerskich, które no bywały różne, tak? Bywały bardziej udane i mniej udane.
Tak, tak. Zgadza się, ale też osobnych figurek różnie. Tak samo ostatnio oni wydali chyba z Origins tą, jak ona się nazywała?
Amunet.
Komunet. I ona szybko spadła z ceny.
Tak.
Jakoś nie było za dużo zainteresowania nią.
Ona była taką próbą Pure Arts zrobienia figurki w takim średnim przedziale cenowym, bo ona kosztowała w okolicach 400 zł.
A. Tak, nie było właśnie.
No to był to duży odskok od tego ich segmentu premium standardowego, nie? No ale tak, wygląda to super.
Widziałeś? Dotknij. Tu. On to jest takie jakby
Żeby się nie połamało.
gumowe troszkę. Zobaczmy sobie, słuchajcie, ją z bliska. Tak ona się prezentuje. Patrzcie te wszystkie elementy. To jest mocowane na taki drucik, a ta jest mocowana na magnes. Tak to wygląda po całości.
I zobaczcie. Wszystkie elementy, jak się prezentują. No tu nie trzeba nic mówić. No, różnica między edycją kolekcjonerską a tymi dodatkowymi figurkami z Pure Artsa, a tym okazem jest znacząca.
Ja ci może obrócę, żeby Ezia bardziej pokazać.
O, zobaczcie, jak on się prezentuje tutaj. Twarz. O, mamy go. Bardzo ładnie. Też postaci są ładnie zrobione.
Wiesz co? Przekażesz mi?
Tak, zobacz sobie.
Mogę z tej strony tutaj ciuszek pokazać, bo powiem ci, że ciuszek jest też wykonany super.
Oczywiście. I rusza się. W sensie te wszystkie elementy są... Zaraz zobaczymy, może się uda. Jest, o, ruchome są bardziej takie, bardziej z miękkiego materiału, tak jak powiedziałeś, żeby one się, żeby się nie połamały.
Tak, no to generalnie właśnie o to chodzi, żeby nie połamać w transporcie i tak dalej.
Ale ten ma już sztywniejsze te elementy.
Tak, ale palce kościotrupie jednak.
Tak, a palce?
Ale to jest bardzo sprytne, bo tej różnicy jakby w jakości wykonania się specjalnie nie zobaczy między jakimś polistone'em, czy tam żywicą, czy gumą w przypadku takich małych elementów.
Zobacz.
No a bardzo się ogranicza w ten sposób uszkodzone sztuki w transporcie, nie?
A, no tak, ostatnio przecież ja nie lubię, jeżeli oni robią sztywne elementy włosów i pakują w plastikową wolutę. Ściśnięte to jest i to wtedy powoduje to, że to się łamie. Tak ostatnio miałem przecież przypadek z Lucy.
Z Lucy. Mhm.
Tak samo jak mówię, że Lara tak miała, też była połamana, któryś element.
Tak, tak. A Lucy jedną z łamanym kucykiem to nawet jeszcze gdzieś mam.
Ja też mam, ale nic jej się tam nie dzieje. A wracając tu do figurek, patrzcie, jak wszystko jest pięknie, ładnie spasowane, jak jest dobrze wykonane. Nie ma tutaj chyba elementów, do których można się doczepić. No to jest coś pięknego. I zobacz, jest to, co powinno być w większości asasynów. Brak palca, tu gdzie jest ukryte ostrze.
A no tak.
Bo jak zobaczysz w nowych częściach, oni to jakoś próbowali wybrnąć, że to coś jest inaczej ostrze zaprojektowane, że już nie trzeba ucinać. To zrobili to po prostu po to, by troszkę nawiązać do tego asasyna.
No tak, bo tam była kwestia chyba bodajże, że Eivor powiedział... Eivor dlatego w drugą stronę nosił ukryte ostrze.
Tak, tak. No dla mnie to jest trochę głupota, takie wybrnięcie z korzeni, nie?
No to był znak rozpoznawczy, jak w pierwszym Assassin's Creed się okazywało na sam koniec, że Lucy nie ma palca, jak to Desmond zauważał.
No właśnie.
No to było takie ła!
No właśnie. Ale nie, no to wszystko naprawdę, jeszcze raz czacha z bliska wygląda w ten sposób. No pięknie to wygląda, pięknie. No teraz zobaczmy, ile ten piękny okaz waży. No powiem wam, że za dużo tu komentarzy nie trzeba dawać, bo naprawdę wystarczy to sobie podziwiać. Tutaj, słuchajcie, jest element podświetlany, jakbyś mógł czynić honory i wcisnąć przycisk. Oczywiście baterii nie ma w zestawie, to pamiętajcie. W tej cenie baterii nie dostaniecie. I ten element jest podświetlany i tak nam podświetla naszą postać.
Ale lepiej, że jest na baterię niż na kabel USB. To ja polecę, zgaszę światło jeszcze, zobaczymy.
Dobra, zgaś światło i zobaczymy, jak to się prezentuje teraz, jeżeli nie będzie światła, więc troszkę może jakość być gorsza, ale wtedy lepiej zobaczymy tutaj naszą postać. No, no, ładnie. Dawaj, zobacz.
Musisz sam to zobaczyć. Bo to tak, wiesz, na filmie tego nie odda, to jak jest na żywo. Pięknie to wychodzi.
Mhm.
Tak, możesz podlecieć, nie będzie ci widać. Tak. I tak to się prezentuje. Naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie.
Fajnie, bo go oświetla, nie?
Klimatyczne. No piękna, piękna figurka i tak samo druga postać też jest troszeczkę przez to światło podświetlona. Poprosimy światło z powrotem.
Już, już zapalam.
Super jest.
Panie reżyserze.
<laughs> Reżyser. I tak to wygląda. No powiem szczerze, mega. No to teraz możemy zobaczyć sobie wagę. Co? Coś nie tak? <laughs>
Nie, przyszło mi do głowy, że jak będziesz ją ważyć, to trzeba zaznaczyć, że to jest waga z dwoma paluszkami AA.
A, no tak.
<laughs>
To odpalamy, słuchajcie, wagę do ciasta. Ja nie wiem, czy ona jest do tej skali. A, i waga będzie zwiększona o dwa paluszki A, żeby nie było. Dawaj, zobaczymy, czy ona nie... A to jestem zdziwiony, bo ona ma 4142 gramy. Jest lżejsza od figurki z Wiedźmina. O, prawie pół kilo.
Geralt moim zdaniem dużą różnicę w wadze robiło to, że jego tron nie był pusty pod spodem.
A no tak, a tu mamy pusto to, podstawka jest w sumie pełna, ale też nawet to jest troszkę...
To był jednolity element, no nie? Ale podstawka sama w sobie jest sporo lżejsza od tej wiedźmińskiej.
No tak. Myślałem osobiście, że ona będzie o wiele cięższa z Wiedźmina, więc jak nie widzieliście poprzedniego materiału, to sobie zobaczcie.
I jeszcze kwestia jest taka, że tutaj mamy też trochę tych takich materiałów lżejszych, no nie?
Lżejszych, zwisających, no mamy kościotrupa, to może to trochę tutaj jednak <laughs> wagę zmniejszać.
Tak, tak. <laughs> To jest waga minus mięsko. To
O właśnie, waga minus mięsko. No to teraz zobaczmy sobie, sprawdźcie wymiary. Wiesz co, może się to... Zobaczmy sobie w tę stronę, uda się załapać, to mamy takie około z 20, nie? Nie, bo to jest wystający element, tak z 23-4 cm.
<laughs> 20 i 20. Aha, bo jeszcze to, no tak.
Tak, tak. Spróbujmy
Wiesz co, to ja ci ją złapię tak.
od dołu może.
Proszę cię bardzo.
Ten element i do tego elementu mamy gdzieś, słuchajcie, 35 cm. I wysokość tutaj zmierzmy może do tego plus te 2 cm, takie 28 cm wysokości. Nie jest ona za wysoka, ale naprawdę nadrabia ona tu całością, więc jest mega, mega zrobiona.
No to raczej jako dioramkę trzeba. Natomiast wiesz, ciekawe jest to, że na Geralcie jest oficjalnie informacja, że to jest 1.6.
A no tak.
Tutaj nie znajdziemy takiej informacji, że to jest 1.6, ale moim zdaniem skalowo to jest okolice 1.6.
Okolice, tak? Czyli nie już tak.
Tak. Może wydaje mi się, wiesz, po takich elementach... Zaczekaj sekundkę, już do ciebie wrócę. Po takich elementach wspólnych, to nie, jak na przykład ręce, głowa, że Geralt jest chyba odrobinę skalowo większy.
Mhm.
Myślę, że ta dłoń jest po prostu trochę większa, nie?
Tak, tak, jest większy zdecydowanie. On taki bardziej masywniejszy jest względem tych figur.
Więc może to jest...
Wszystkie te asasyny zazwyczaj oni są tacy szczupli, a jednak Geralt to tak...
Zwłaszcza Altair w tej wersji to jest bardzo szczupły.
Tak, to mniej białka troszkę i tyle.
<laughs>
Jeszcze sobie zobaczcie w pełnej okazałości tą figurkę dookoła, jak ona się prezentuje. I tak jak powiedzieliśmy na wstępie, ostatnia sztuka, tak?
Tak, to jest ostatnia sztuka.
Ostatnia sztuka, która jest tutaj, jest ona do kupienia, więc możecie mi ją kupić. <laughs> Macie też kod rabatowy, dzięki czemu będzie to tańsze. Ale no, figurka jest naprawdę przezajebista. No, innych tutaj sformułowań nie jestem w stanie użyć, bo wiele jest słów, które też mogły wyrazić mój zachwyt, ale są nie family friendly, <laughs> więc niestety ich nie wypowiem, ale no...
A powiedz mi, ty pamiętasz fabularnie, czy... Bo wiesz, o co chodzi?
Fabularnie.
Fabularnie, bo Ezio ma wszystkie palce.
A to nie jest jeszcze...
No to jest Revelations, czyli końcowa.
No tak. Ciekawe.
Niech nam ludzie przypomną.
No właśnie, bo ja to zacząłem się rzucać o te palce na początku. A teraz? Ale ma tu ukryte ostrze, nie? W tej. To jest hak.
Tu, to jest to z hakiem. No, on miał ten hak.
To jest hak, a z tej strony jest jakieś ostrze, bo ja nie widzę go w ogóle. A może to jest jakoś przed coś...
No może mu odrósł.
No nie wiem, no bo były takie elementy w grze, że to był przed tym, dopiero jak zostawał, to tam ucinali.
No tak, ale Revelations to jest najstarsza wersja Ezio, jaką widzieliśmy w grach, nie?
Były to... No tak. Poprosimy koło ratunkowe do publiczności. <laughs> Dajcie nam znać, odświeżcie nam trochę pamięć, no bo jednak trochę lat już minęło.
A, ale to było tak, że Ezio miał dwa, bo przecież była ta figurka, co on tak stoi z dwoma. Jakby z dwójki i z Brotherhooda, to może uznał, że jak ma dwa, to by musiał sobie dwa palce uciąć, słuchaj, i może to się już nie opłacało.
No. Mhm. Nie wiem, ciekawe, może ktoś to będzie chciał wyjaśnić, dodatkowo będzie miał większą wiedzę niż my w tym momencie, tak więc no cóż tu więcej pozostaje powiedzieć, zapraszam serdecznie do poprzedniego materiału i kolejnych, które też powstaną i dajcie mi znać, co wy sądzicie o tej figurce, jak wam się ona podoba, no i czy ktoś ją kupuje, bo jak ktoś kupi z moim kodem, to coś wymyślimy może dodatkowo, zobaczymy. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału, widzimy się w kolejnych filmach na kanale, dajcie mi znać, jak Roger się tutaj sprawdza w roli współprowadzącego te oto materiały. Tak więc tyle z mojej strony, w sumie z naszej. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!
Cześć.